Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj taki temacik związany z tym, że jesteś tym, czym myślisz, że jesteś. I to są słowa Buddy wypowiedziane ponad 2,5 tysiąca lat temu i dziś są niezmiennie aktualne. I jak sobie uświadomimy pewne nasze nawyki, nawyki naszego umysłu, to zobaczymy, jak bardzo szybko możemy sobie sami pomóc. Moi drodzy, więc sytuacja wygląda tak, że trzeba sobie uświadomić i zrobić takie badania statystyczne na temat tego, ile czasu poświęcamy dziennie na to, żeby myśleć o rzeczach, które powodują nasze lęki, czyli ile energii wkładamy w to, żeby myśleć o naszych lękach, a ile energii wkładamy w to, żeby myśleć o rzeczach, które chcemy osiągnąć. I tutaj, jak ktoś oglądał film Sekret na przykład, albo przeczytał jakąkolwiek książkę o rozwoju osobistym, to myślę, że to jest chyba w ogóle coś, od czego się wychodzi za każdym razem. Niemniej jednak wiele osób tego nie robi. Wiele osób nie uświadamia sobie, gdzie wysyła swoją energię. No bo jeśli na przykład mamy taką sytuację, że ktoś ma problemy finansowe, obojętnie, czy te problemy finansowe są faktyczne, w sensie, że ma komornika, że nie ma gdzie mieszkać, że właściwie to, kurczę, słabo jest nawet z jedzeniem, a ile jest takich osób, którym brakuje do wymarzonego samochodu, nie? Jakby tu jeszcze trzeba sobie uświadomić. Ale do czego zmierzam? Że jeżeli my w ciągu dnia poświęcamy się głównie myślom paraliżującym, myślom, które powodują zły stan naszego samopoczucia i tam kładziemy 80% energii, a 20% zostaje nam tylko na rzeczy pozytywne, no to jak będziemy funkcjonować w życiu? Dokładnie w takich samych procentach. Będziemy przez 80% naszego czasu niezadowoleni, bo mamy niezadowalające nas myśli. W momencie, kiedy zaczniemy przeprogramowywać nasze myśli, to zacznie w naszym życiu być przyjemniej, bo zaczniemy sami sobie wytwarzać przyjemniejsze wnętrze.
I wiecie, i to temat jest bardzo, bardzo ogólny, tak? Bo jeżeli ja pracuję z osobą, która na przykład poszukuje partnera, no i ona będzie się cały czas koncentrować na tym, że jest jej smutno, bo jest sama, że jej przyjaciółki mają, a ona nie ma, że ona już by chciała, a kolejny raz nie wyszło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to ta osoba nie ma już w sobie przestrzeni na to, żeby się otwierać na związek. Bo brakuje. Bo na poziomie energii brakuje nam, tak? No bo tu mamy 80% włożone, a tu jest tylko 20%. To taki przykład, który mi przyszedł pierwszy do głowy, nie? No i teraz osoba, która myśli w ten sposób na przykład o związku, że nie ma związku, że jest samotna, że wszyscy mężczyźni w przypadku kobiet i kobiety w przypadku mężczyzn to są tacy, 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 że już tyle razy była zraniona, że już tyle razy nie wyszło, że to, że to, że to, że to. No to ta osoba, jak skupia się tylko na tym, no to ile jej czasu zostanie na to, żeby poczuć się fajnie? A co się musi wydarzyć, żeby ona przyciągnęła dobry, fajny dla niej związek? Proste. Musimy, moi kochani, po prostu uświadomić sobie, ile czasu poświęcamy na myślenie o rzeczach, które są dla nas nieprzyjemne. I od razu powiem bardzo optymistyczną, bardzo pocieszającą, bardzo dobrą dla wszystkich wiadomość. Negatywna myśl jest w o wiele niższej częstotliwości niż pozytywna. I dlatego tak naprawdę 70% rzeczy, których się boimy, nie wydarza się nam. Bo gdzieś ta pozytywna myśl, jak jest wpleciona, to już jest okej, nie? No to teraz pomyślmy sobie, co by się wydarzyło, jakbyśmy przejęli kontrolę nad naszymi myślami i skupiali się tylko na tym, co chcemy osiągnąć. Ja wiem, że to, co ja Wam teraz mówię, to już na pewno słyszeliście. Na pewno. Ale skoro w dalszym ciągu w Waszym życiu nie ma rezultatu pożądanego, to znaczy, że w dalszym ciągu wysyłacie myśli nie w tą stronę. I to jest tak naprawdę bardzo proste. Trzeba zorganizować w głowie Takiego kontrolera, który będzie wyłapywał te negatywne myśli. I jak to się wydarzy, jak ten kontroler się nam pojawi i będzie mówił, ta myśl jest zła, nie? To jest dużo ćwiczeń na to, żeby opanować te myśli. Natomiast takie najprostsze, zapisujcie sobie. Jak zobaczycie, że sobie zapisujecie, to już wtedy pracujecie świadomie, robicie trening umysłu i mówicie, ok, nie ładuję się w tą myśl. I zostawiacie, pozwolicie jej odejść, nie walczycie z nią. Nie? I jeżeli ja na przykład przyciągam, jestem na etapie przyciągania partnera, no to przychodzi mi myśl, boję się związku, zauważam ją, piszę na kartce, odrzucam kartkę i koniec. I jeśli mi się uda, to robię afirmację, otwieram się na dobry dla mnie związek. I na tym polega trening. Tak jak wiecie, ludzie chodzą na siłownię i robią tam jakieś trudne ćwiczenia, zaczynają od łatwych, idą, idą, idą dalej i nagle się okazuje, że mięsień się buduje na poziomie jakiejś tam granicy dopiero, nie? To nie jest tak, że pójdziemy na siłownię, popatrzymy na sztangę i już, nie? I tam jakby każdy to rozumie, że żeby mieć efekt w sporcie, to trzeba to wytrenować. I wasz umysł pracuje dokładnie tak samo. Musicie zmienić nawyki waszego myślenia. I wtedy zmieni się cała rzeczywistość, w której jesteście. Niezmiennie polecam afirmacje dobrze dobrane na dany moment, w którym jesteście. Otwierającą, potwierdzającą albo zamykającą. I jakby musicie którąś z tych afirmacji sobie wybrać, dopasować ją do Was albo poprosić kogoś, żeby Wam to zrobił, bo to jest dużo osób, które się tym zajmują. I tyle. I kontrolujcie, kontrolujmy, nawet tak bym powiedziała, kontrolujmy swoje myśli. Facebookujmy. <laughs> Zapraszam na moją grupę, zapraszam na mój fanpage, linki będą poniżej filmiku. Zapraszam i życzę Wam wszystkim, żebyście nauczyli się wyłapywać niedobre dla Was myśli i pozwalali im odejść. Ściskam najmocniej.